Dzień dobry wszystkim, witam ponownie na naszym kanale. Dzisiaj Was zapraszam na vloga z podróży. Wybieram się z chłopcami i z teściową, słuchajcie, do Polski. I jestem tą drogą bardzo, bardzo, bardzo zestresowana, bo będę jechała pierwszy raz sama przez Czechy. Jakby to była podróż do mojego miasta, do Polski, tak jak jeździłam zawsze przez Niemcy i przez Polskę, to bym się w ogóle nie stresowała, a niestety jadę pierwszy raz bez Kuby przez Czechy. No i ja wiem, że po prostu w tych Czechach mogę się pogubić, bo zawsze koło Pragi mam problem na jednym rondzie. Ale jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. No i słuchajcie, jedziemy do tej Polski, dlatego że wybieramy się na komunię. Mieliśmy jechać wszyscy, niestety Kuba ma wyjazd służbowy, na który już zresztą pojechał i jestem już sama w domu i muszę sobie wszystko sama naszykować. Muszę zaraz jechać poodkurzać samochód, muszę powynosić rzeczy z tego samochodu, bo wiecie, jak się jeździ z dziećmi, to trochę tych rzeczy, zabawek i ubranek się nazbiera. I tak jak mówię, właśnie pojadę sobie podkurzać, żebyśmy miały z teściową czysto po drodze. Dobrze, że w ogóle teściowa ze mną jedzie, to nie będę się chociaż stresowała tym, że muszę się zatrzymywać do chłopców. Na szczęście dla Ady też znaleźliśmy opiekę, więc kolejny stres mi odejdzie, bo z Adą nie będę musiała, Ady nie będę musiała męczyć w podróży. Także zapraszam Was na takiego szybkiego, może nie szybkiego vloga z przygotowań, a później już na pewno odezwę się do Was w Polsce.
Jadę, słuchajcie, teraz do sklepu, muszę dokupić kociej karmy, żeby znajomej, która będzie do naszych kotków przychodziła, na pewno nie brakło karmy, żeby nie musiała latać po sklepach. Muszę jeszcze dokupić jakieś prezenty dla dzieciaków, do których jedziemy, bo no nieładnie tak pojechać z pustymi rękami. Wiecie, że ja zawsze właśnie do kogoś lubię pojechać z prezencikiem. Nawet jak to ma być jakaś drobnostka, to uważam, że miło po prostu jest z czymś jechać. Co jeszcze mam załatwić? Chciałabym jeszcze jechać podkurzyć samochód, ale nie wiem, czy uda mi się to czasowo, dlatego że mamy naprawdę słaby czas, a ja za godzinę muszę jechać na rzęsy, bo chciałabym jednak w tej Polsce, wiecie, ładnie wyglądać, a mam już kompletne resztki. Także zobaczymy, co uda mi się załatwić, co mi się nie uda, ale jeżeli nie poodkurzam, to nawet nie będę jakoś bardzo zła, bo kto podróżuje z dziećmi, na pewno doskonale mnie zrozumie, że podróż z dziećmi, zwłaszcza w taką daleką trasę, to po prostu znaczy brudny samochód. Wiecie, my mamy do pokonania prawie 1000 kilometrów, później ja z chłopcami jadę do siebie do miasta jeszcze kolejne 300 kilometrów, także naprawdę będziemy mieli na pewno syf, brud i ubóstwo w tym samochodzie, no bo jak dzieci jedzą w samochodzie, piją w samochodzie, to samochód się brudzi. Także nie wiem, czy właśnie nie odpuszczę sobie tego odkurzania, ale to zobaczymy. Dobra, jadę do sklepu, szukam prezentów, Wy mi, mam nadzieję, pomożecie, nie będziecie tak tylko patrzeć przez kamerę, tylko doradzicie cokolwiek, także trzymajcie kciuki, żebym się wyrobiła ze wszystkim czasowo. Jeszcze samochód muszę zatankować, bo tego to oczywiście też wcześniej nie ogarnęłam.
Pokażę Wam szybko, co kupiłam dla dzieciaków. No i wiadomo, że tutaj mam takie niemieckie słodycze, bo niemieckie słodycze są najlepsze. Wzięłam Paulinie taki żel do kąpieli i do tego taką maskę w płachcie. Wiecie, to już jest mała dama w sumie, to już nie jest dziewczynka, której kupi się zabawkę i prezent będzie z głowy, tylko tutaj z tym prezentem miałam właśnie zagwozdkę, co kupić, ale myślę, że takie pielęgnacyjne rzeczy będą strzałem w dziesiątkę, mam taką nadzieję. Dalej mam taką fajną kulę do kąpieli, ona jak się ją wsadzi, to tak fajnie rozbryzga i tam w środku coś jest, tak mi się wydaje, bo chłopięce takie są. I dalej, dalej, słuchajcie, mam taki balsam do pielęgnacji ust o smaku arbuzowym, więc akurat na lato będzie miała. Myślę, że to jej się też spodoba. I tutaj wydaje mi się, że to będzie największy strzał w dziesiątkę, czyli kreda do włosów. No po komunii na pewno będzie sobie chciała pomalować włosy, a wiecie, niedługo lato, więc myślę, że będzie mogła. Nie wiem, czy te czasy minęły, że w szkole czepiają się właśnie o malowanie włosów, warkoczyki i tak dalej. Mam nadzieję, że to minęło i Paula będzie mogła sobie bez problemu pomalować te włosy, a jak nie, no to to jest kreda, to i tak i tak po dwóch czy tam trzech myciach się zmyje. No i to od słodyczy Wam już nie będę pokazywała, bo nie chcę mi się tego wszystkiego wyjmować. Zresztą wiecie, no słodycze w sumie jak słodycze. No i dalej dla Bartka mam taki duży pistolet na wodę. Kupiłam mu taką bluzeczkę z dinozaurem. Tutaj też już nie chciałam takich, wiecie, kurczę, kolejnych autek i tak dalej, bo zawsze te autka, więc postawiłam też na coś innego i miałam tutaj jeszcze, oprócz słodyczy właśnie też taki do kąpieli fajny płyn. Chłopcom to moim kupuję i chłopaki bardzo to lubią, bo z tego się robi taka fajna kolorowa woda i duża piana, także będzie też miał coś właśnie takiego fajnego pielęgnacyjnego. No i tak jak mówię, tutaj słodyczy też Wam nie będę pokazywała, więc pakuję to, pakuję nasze ciuchy do samochodu i powoli, powoli będziemy się wybierali do drogi. Kto będzie tęsknił? Kto będzie tęsknił? Ancia będzie tęskniła. Ancia będzie tęskniła za tobą. Pokażę Wam teraz szybko jeszcze, co spakowałam chłopcom w drodze, żeby mieli jakieś zajęcie. Pierwszy raz jedziemy na dzień, więc musiałam coś właśnie im powymyślać. Nie spakowałam tego też dużo, bo chłopcy przeważnie śpią w samochodzie, więc myślę, że nawet i w ciągu dnia zrobią sobie jakąś tam godzinną, może dwugodzinną drzemkę, ale fakt faktem będziemy jechać około 10 godzin, także wolę być naszykowana na ich nudzenie się. Także
Ogólnie zacznę od jedzenia może, bo mam jedzenia i picia. Mam dla nich takie fajowe z dinozaurem i z morsem, buteleczki z wodą. Dalej herbatka w ich ulubionych kubkach ze Spidermana. Do jedzenia w sumie nie będę Wam wszystkiego pokazywała, powiem Wam tylko, co spakowałam tak mniej więcej, co my zawsze bierzemy na podróż. Zawsze mam spakowane pokrojone jabłuszka, mam dla chłopców też takie krosanty, bo oni bardzo lubią. To akurat kupiła teściowa, ja chłopakom kupuję z czekoladą, bo takie są ich ulubione, ale myślę, że te też im przypasują. Dalej mam parówki i ogórki pokrojone w pudełeczka śniadaniowe, także myślę, że to też będzie ok. Mam takie chrupy kukurydziane. Nie wiem, po co ja odkurzałam ten samochód, bo po tych chrupkach na pewno będę miała masakrę w samochodzie, ale mniejsza o to. No i z zabawek to słuchajcie, wzięłam chłopcom po kolorowance i kilka mazaków. Muszę poszukać jeszcze szybko jakichś innych kolorów, żeby nie marudzili, że nie ma zielonego i żółtego. Dwa takie do wciskania, wiecie, to jest fajne zajęcie na drogę. Dalej mam lornetkę dziecięcą, żebyśmy mogli sobie z chłopcami wypatrywać i szukać po drodze różnych rzeczy. To jest mega fajna sprawa i takich układanek właśnie nam jeszcze brakuje więcej na drogę, żeby mieć, wiecie, tutaj się tak fajnie to przekłada i to jest naprawdę fajne zajęcie. Czasami chłopcy naprawdę długo sobie z tym siedzą. No i wzięłam jeszcze kilka książeczek z takimi różnymi zagadkami i tak dalej, więc teściowa będzie tutaj miała z nimi fajną zabawę. Czekają na mnie już na dole, więc kończę, a z Wami się widzę już w drodze. Ostatnie tankowanie i wyruszamy. Igorek, gdzie wyruszamy?
Do Bartka i do Pauliny.
Oliwierek, gdzie wyruszamy? Oli jak zwykle obrażony.
I am never gonna tell you that will probably impel you. If you know
Trochę drogi za nami, zatrzymaliśmy się właśnie do toalety, bo moje kochane szkraby już po 100 kilometrach musiały zatrzymać się na siusiu. I co? Robimy sobie króciutką pauzę, żeby coś się napić, zjeść i jedziemy dalej. Będziemy koło 20 dopiero w Wodzisławiu, także długa, długa droga przed nami. A jeszcze jeździ tyle ciężarówek na drodze. Te ciężarówki cały czas wyjeżdżają na lewy pas. Powiem Wam, że jazda w piątek do Polski to nie był dobry pomysł. Mogłyśmy sobie wyjechać wczoraj na spokojnie wieczorem, ale no niestety. Dobra, co? Wszyscy gotowi? Jedziemy? Igor? Gotowy? Gotowy.
everything about it.
Jesteśmy już w Czechach, stanęliśmy, żeby chłopcy się trochę rozruszali. Iguś, jak ci się jedzie?
Fajnie powiedziałem.
Fajnie powiedziałeś. Oliwierek, jak się jedzie? No, Oli dopiero wstał, to nie ma humoru. Ale powiem Wam, że w Niemczech miałyśmy bardzo brzydką pogodę. Teraz już jest w porządku, tutaj trochę wieje, ale przynajmniej nie pada. Więc dobra, zostało nam jeszcze jakieś 500 kilometrów. W sumie nawet nie, 400 coś.
I będziemy na miejscu. Także trzymajcie za mnie kciuki, żebym sobie poradziła przez te Czechy i dała radę przejechać, bo to jest mój największy stres. Naprawdę, jakbym jechała przez Niemcy i Polskę, to bym nie była tak zestresowana, jak tą drogą przez Czechy.
Mamo, ty będziesz liczyć, a my chowamy się.
Co? Wy się teraz w chowanego chcecie bawić. Igoruś, posiedzimy chwilkę, rozprostujemy nóżki i jedziemy dalej, bo przed nami jeszcze długa droga.
Ale mamo, jak się chowanego bawicie, jeszcze nie bawiliśmy chowanego.
Co? Wiem, synku. Dojechaliśmy prawie na koniec świata. Jesteśmy na kompletnej wsi. Jutro Wam już wszystko pokażę, jak to tutaj jest.
Bartek ciągle nie, dzisiaj mówił, że to dla chłopaków, to dla chłopaków. Paulina, tego nie dotykaj, to jest dla chłopaków.
Widzisz, Gwiazdo, ty jesteś tutaj teraz z trójką. Jesteś najdoroślejsza, więc ty pilnujesz, a ja idę do mamy na kawę, dobra? Jak to nie?
Wow!
<laughs> Bartek! Dobra, wy się cieszcie sobą, ja idę do cioci i do mamy.